Czy wiedziałeś, że seksualność w starszym wieku może być jednym z sekretów zdrowszego i szczęśliwszego życia? Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który budzi ciekawość, ale często jest otoczony tabu. Co się dzieje, gdy kobieta połyka nasienie mężczyzny, z naciskiem na zdrowie i psychologię osób starszych? W Polsce, gdzie zdrowie seksualne, zwłaszcza wśród seniorów, jest wciąż mało omawiane, ten temat jest kluczowy dla promowania fizycznego i emocjonalnego dobrostanu. Przyjrzymy się biologicznym, psychologicznym i społecznym aspektom tego aktu, oferując praktyczne porady dla mężczyzn i kobiet w starszym wieku. Przygotuj się na informacje, które obalą stereotypy i zainspirują do pełniejszego życia. Zostań ze mną do końca, ponieważ ten film może zmienić twoje spojrzenie na relacje i zdrowie. Zacznijmy od faktów biologicznych, aby obalić mity. Nasienie składa się z wody, białek, fruktozy, witamin i minerałów, a plemniki stanowią tylko jeden przecinek pięć procent objętości ejakulatu. Jest produkowane przez gruczoły nasienne, prostatę i inne struktury męskiego układu rozrodczego. Średnia ilość ejakulatu, czyli od dwóch do pięciu mililitrów, zawiera około dziesięć do piętnastu kalorii, więc nie, połykanie nasienia nie sprawi, że przytyjesz. W Polsce, gdzie edukacja seksualna dla seniorów jest ograniczona, wiele osób wciąż ma wątpliwości dotyczące składu nasienia i jego wpływu na organizm. Połykanie nasienia jest bezpieczne z punktu widzenia żywieniowego, pod warunkiem, że partner jest zdrowy i wolny od infekcji. Badania pokazują, że układ trawienny przetwarza nasienie jak każdy inny pokarm, neutralizując jego składniki. Jednak bezpieczeństwo zależy od innych czynników, które omówimy dalej. Ważne jest, aby zrozumieć te szczegóły, by podejmować świadome decyzje. Teraz porozmawiamy o ryzyku i jak go unikać. Bezpieczeństwo jest kluczowe, gdy mówimy o zdrowiu seksualnym. Połykanie nasienia nie niesie znaczących ryzyk, ale obecność chorób przenoszonych drogą płciową, S T I, może zmienić ten obraz. W Polsce dane Ministerstwa Zdrowia z dwa tysiące piętnastego roku wskazują na wzrost liczby przypadków H I V wśród seniorów o dwadzieścia dziewięć przecinek cztery procent, często związany z brakiem używania prezerwatyw. Urazy w jamie ustnej, wrażliwe dziąsła lub afty mogą ułatwić przenoszenie S T I, takich jak H I V, H P V, kiła czy rzeżączka podczas seksu oralnego. Dla seniorów, którzy mogą mieć słabszy układ odpornościowy, te ryzyka są szczególnie istotne. Ponadto brak otwartego dialogu na temat zdrowia seksualnego w polskiej kulturze może prowadzić do niebezpiecznych praktyk. Kluczowe jest, aby pary starsze regularnie wykonywały badania, i szczerze rozmawiały o swoim zdrowiu. Używanie prezerwatyw podczas seksu oralnego może być praktycznym rozwiązaniem, aby zminimalizować ryzyko. Profilaktyka to podstawa zdrowego życia seksualnego w starszym wieku. Z perspektywy psychologicznej seksualność w starszym wieku to delikatny temat, szczególnie dla kobiet. W Polsce, gdzie tradycyjne wartości często kształtują oczekiwania płciowe, niektóre starsze kobiety odczuwają wstyd lub dyskomfort, rozmawiając lub praktykując takie akty jak seks oralny. Brazylijska psycholożka Valeska Zanello podkreśla, że kobiety często odczuwają presję, by zadowolić partnera, co może prowadzić do niepokoju lub poczucia winy. Dla wielu seksualność jest istotną częścią poczucia własnej wartości i emocjonalnej więzi z partnerem. Połykanie nasienia może być postrzegane jako akt intymności, ale powinno być praktykowane tylko wtedy, gdy jest dobrowolne i przyjemne dla obojga. W starszym wieku kobiety często czują presję, by zachować wizerunek młodości lub pożądania, co może być emocjonalnie wyczerpujące. Kluczem jest stworzenie bezpiecznej przestrzeni do dialogu w związku. Teraz przyjrzymy się, jak mężczyźni doświadczają tych kwestii. Dla starszych mężczyzn seksualność również niesie unikalne wyzwania. W polskiej kulturze, gdzie męskość często kojarzy się z witalnością, wielu mężczyzn obawia się utraty sprawności seksualnej, zwłaszcza z powodu zaburzeń erekcji, które dotykają około pięćdziesiąt procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia, według Brazylijskiego Towarzystwa Urologicznego. Problemy zdrowotne, takie jak cukrzyca, nadciśnienie czy wysoki cholesterol, powszechne w Polsce, mogą pogłębiać te trudności. Dla niektórych seks oralny, w tym akt połykania nasienia przez partnerkę, może być potwierdzeniem ich męskości. Jednak kluczowe jest, aby mężczyźni nie czuli presji, by spełniać nierealistyczne oczekiwania. Otwarta komunikacja z partnerką na temat pragnień i ograniczeń jest niezbędna. Ponadto presja społeczna, by udowodnić męskość, może prowadzić do niepewności. Relacja oparta na wzajemnym szacunku pomaga pokonać te wyzwania. Teraz porozmawiamy o emocjonalnych korzyściach płynących z seksu. Chociaż nie ma solidnych dowodów naukowych, że połykanie nasienia przynosi bezpośrednie korzyści zdrowotne, sam seks, w tym seks oralny, może mieć pozytywne skutki. Aktywność seksualna uwalnia hormony takie jak dopamina, endorfiny i oksytocyna, które promują dobre samopoczucie, zmniejszają stres i wzmacniają więzi emocjonalne.
W Polsce, gdzie surowe zimy i izolacja społeczna mogą wpływać na zdrowie psychiczne seniorów, aktywne życie seksualne jest potężnym narzędziem przeciwko depresji i lękowi. Badania pokazują, że pary, które utrzymują fizyczną intymność, mają większą satysfakcję z relacji, co jest szczególnie ważne w starszym wieku. Seks oralny, gdy jest dobrowolny, może być sposobem na eksplorację zmysłowości bez presji penetracji. Dla wielu polskich par może to oznaczać ponowne odkrycie przyjemności w momencie życia, gdy zdrowie fizyczne może narzucać ograniczenia. Te korzyści wykraczają poza akt fizyczny i dotykają sfery emocjonalnej. Ciekawym szczegółem, który zauważa wiele kobiet, jest smak nasienia, który może się różnić w zależności od diety mężczyzny. Produkty takie jak ananas, jabłka, cynamon czy imbir mogą sprawić, że smak będzie łagodniejszy, podczas gdy czosnek, cebula, kawa czy tłuste potrawy mogą go intensyfikować. W Polsce, gdzie tradycyjna kuchnia obejmuje ciężkie dania, takie jak smażone pierogi czy bigos, dostosowanie diety może poprawić doświadczenia obojga partnerów. Na przykład włączenie większej ilości świeżych owoców lub soków naturalnych do diety może zrobić różnicę. To praktyczna porada, którą pary mogą wypróbować razem, przekształcając zdrowie seksualne w wspólny projekt. Ponadto dbanie o dietę korzystnie wpływa na ogólne zdrowie, zmniejszając ryzyko cukrzycy czy problemów sercowych, które są powszechne wśród seniorów. Małe zmiany w rutynie mogą przynieść wielkie rezultaty dla intymności. Teraz omówimy mniej powszechny, ale ważny aspekt – alergie. Alergia na nasienie, choć rzadka, jest możliwa i nie należy jej ignorować. Znana jako nadwrażliwość na plazmę nasienną, może powodować swędzenie, zaczerwienienie lub nawet poważniejsze reakcje w ustach, gardle lub na skórze po kontakcie z nasieniem. W Polsce, gdzie dostęp do specjalistów seksuologów jest ograniczony, szczególnie na obszarach wiejskich, wielu seniorów może nie rozpoznać tych objawów jako alergii. Reakcje są powodowane przez specyficzne białka w nasieniu i mogą występować przy każdym rodzaju kontaktu seksualnego, czy to oralnym, pochwowym czy analnym. Jeśli starsza kobieta zauważa uporczywy dyskomfort, konieczne jest skonsultowanie się z ginekologiem lub alergologiem. Brak informacji na ten temat może prowadzić do niepotrzebnych zakłopotań. Pary powinny być wyczulone na sygnały wysyłane przez organizm, i szukać pomocy specjalisty. Zdrowie seksualne wymaga uwagi, niezależnie od wieku. W Polsce seksualność w starszym wieku wciąż napotyka bariery społeczne. Wielu seniorów wstydzi się wyrażać pożądanie lub szukać pomocy w kwestiach seksualnych, szczególnie w bardziej tradycyjnych społecznościach. Psycholożka Carmita Abdo z U S P wskazuje, że brak aktywności seksualnej może prowadzić do drażliwości, niskiej samooceny, a nawet depresji, zwłaszcza gdy istnieje niespełnione pragnienie. Dla polskich par przełamanie tych tabu jest ważnym krokiem w kierunku pełniejszego życia. Seks oralny może być sposobem na utrzymanie intymności bez presji związanej z penetracją, która może być trudna z powodu zmian hormonalnych lub fizycznych. Rozpoczęcie szczerej rozmowy z partnerem na temat pragnień i granic może zmienić dynamikę związku. Społeczeństwo się zmienia, a seniorzy mają prawo do przeżywania swojej seksualności bez osądów. Kobiety w starszym wieku borykają się ze specyficznymi wyzwaniami po menopauzie, takimi jak zmniejszone nawilżenie pochwy, co może sprawić, że penetracja staje się bolesna, dyspareunia. W Polsce, gdzie dostęp do terapii hormonalnych jest ograniczony dla wielu osób, seks oralny staje się przyjemną alternatywą. Pozwala eksplorować zmysłowość bez fizycznego dyskomfortu, wzmacniając więź między partnerami. Ponadto stosowanie lubrykantów na bazie wody lub kremów z estrogenem miejscowym może uzupełnić doświadczenie, łagodząc objawy menopauzy. Dla wielu kobiet ponowne odkrycie przyjemności w starszym wieku jest wyzwalające, zwłaszcza w kulturze, która często ignoruje seksualność kobiet po sześćdziesiątym roku życia. Seks oralny może być pomostem do wzmocnienia poczucia własnej wartości i intymności. Teraz zobaczmy, jak mężczyźni mogą z tego korzystać. Dla starszych mężczyzn zdrowie seksualne jest bezpośrednio związane z ogólnym stanem zdrowia. Badania Harvard Medical School sugerują, że regularne wytryski, czy to przez seks, masturbację czy seks oralny, mogą zmniejszyć ryzyko raka prostaty, co jest istotnym problemem w Polsce, gdzie zachorowalność na tę chorobę rośnie z wiekiem. Zaburzenia erekcji, które dotykają wielu starszych mężczyzn, mogą być przeszkodą, ale seks oralny oferuje alternatywę, która nie wymaga erekcji. W polskiej kulturze, gdzie męskość często kojarzy się z wydajnością seksualną, może to zmniejszyć presję psychologiczną. Pary, które eksplorują różne formy przyjemności, takie jak seks oralny, często zgłaszają większą satysfakcję z związku. Kluczem jest komunikacja.
Otwarta rozmowa o tym, czego każdy pragnie, jest niezbędna dla zdrowego życia seksualnego. Dostęp do specjalistów od zdrowia seksualnego w Polsce wciąż stanowi wyzwanie, szczególnie dla seniorów na obszarach wiejskich. Wielu polega na informacjach z internetu lub od znajomych, co może prowadzić do nieporozumień. Na przykład istnieją mity, że połykanie nasienia może odmładzać lub przynosić cudowne korzyści, ale nie ma na to naukowych dowodów. Konsultacja z urologiem, ginekologiem lub seksuologiem jest kluczowa, by rozwiać wątpliwości i zapewnić bezpieczne praktyki. W Polsce, gdzie system opieki zdrowotnej nie zawsze pokrywa specjalistyczne konsultacje, szukanie klinik społecznych lub organizacji pozarządowych może być rozwiązaniem. Edukacja seksualna dla seniorów jest niezbędna, by obalać tabu i promować dobrostan. Pary powinny czuć się upoważnione do szukania profesjonalnej pomocy, gdy jest to potrzebne. Komunikacja w związku jest podstawą satysfakcjonującego życia seksualnego. W Polsce, gdzie tradycyjne wartości wciąż mają wpływ, wiele starszych kobiet odczuwa poczucie winy, że nie spełnia oczekiwań seksualnych, podczas gdy mężczyźni mogą obawiać się, że wydadzą się słabi. Terapia par lub konsultacje z psychologiem specjalizującym się w seksualności mogą pomóc w pogodzeniu pragnień i granic. Seks oralny, gdy jest dobrowolny, może być sposobem na wzmocnienie bliskości i eksplorację nowych wymiarów intymności. Dla par zarezerwowanie czasu na rozmowę o tym, co każdy lubi lub czego nie lubi, to prosty, ale potężny krok. W starszym wieku więź emocjonalna jest równie ważna jak przyjemność fizyczna. Przełamanie milczenia na temat seksualności może zmienić dynamikę związku. Zdrowie psychiczne również odgrywa kluczową rolę. Niespełnienie seksualne lub brak intymności może prowadzić do stanów lęku lub depresji, szczególnie u kobiet, które odczuwają presję, by pozostać pożądanymi. W Polsce, gdzie opieka nad zdrowiem psychicznym wciąż spotyka się ze stygmatyzacją, wielu seniorów waha się przed szukaniem pomocy. Praktyki takie jak medytacja, mindfulness lub terapia poznawczo-behawioralna mogą pomóc w radzeniu sobie z niepewnością związaną z seksualnością. Seks oralny, gdy jest przyjemny dla obojga, może wzmacniać poczucie własnej wartości i więzi. Dla polskich par tworzenie chwil intymności, takich jak czuły dotyk lub otwarta rozmowa, może na nowo rozpalić pożądanie. Zdrowie psychiczne i seksualne idą w parze. Włączenie seksualności do codziennego życia jest prostsze niż się wydaje.
Dla starszych par zarezerwowanie czasu na intymność, jak romantyczna kolacja, masaż czy wspólny spacer, może na nowo rozpalić pożądanie. W Polsce, gdzie tempo życia może być intensywne nawet w starszym wieku, tworzenie takich przestrzeni jest kluczowe. Seks oralny może być sposobem na eksplorację zmysłowości bez pośpiechu, z naciskiem na dotyk i więź emocjonalną. Małe gesty, jak komplementowanie partnera lub zaplanowanie specjalnego wieczoru, robią ogromną różnicę. Ponadto dbanie o ogólne zdrowie, takie jak zrównoważona dieta i lekkie ćwiczenia, poprawia energię i gotowość do intymności. Seksualność jest naturalną częścią życia w każdym wieku. Na koniec warto przypomnieć, że seksualność w starszym wieku to prawo, a nie przywilej. W Polsce, gdzie społeczeństwo wciąż dostosowuje się do otwartych rozmów o seksie, seniorzy muszą czuć się upoważnieni do poszukiwania przyjemności i dobrostanu. Połykanie nasienia to tylko mała część szerszego spektrum praktyk seksualnych, które mogą wzbogacić życie. Najważniejsze to wzajemny szacunek, komunikacja i dążenie do holistycznego zdrowia, które obejmuje ciało, umysł i emocje. Pary, które inwestują w swoją intymność, zgłaszają większą radość i trwałość związku. W starszym wieku seksualność może być źródłem radości i więzi, pod warunkiem, że jest praktykowana z ostrożnością i zgodą. Teraz podsumujmy kluczowe punkty. W tym filmie obaliliśmy mity dotyczące połykania nasienia, analizując jego biologiczne, psychologiczne i społeczne skutki dla seniorów w Polsce. Zobaczyliśmy, że zdrowie seksualne, gdy jest praktykowane bezpiecznie i za zgodą, może poprawić fizyczne i emocjonalne samopoczucie, zmniejszając stres i wzmacniając więzi. Przełam tabu, porozmawiaj z partnerem i szukaj profesjonalnego wsparcia, aby w pełni przeżywać swoją seksualność. Zasługujesz na zdrowe i szczęśliwe życie seksualne, niezależnie od wieku. Dziękuję bardzo za obejrzenie i otwartość na temat tak istotny dla zdrowia w starszym wieku. Jeśli ten film był pomocny, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i zostaw lajka, aby wesprzeć naszą pracę w dostarczaniu informacji seniorom w Polsce. Podziel się swoimi pytaniami lub doświadczeniami w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym. W następnym filmie omówimy więcej tematów dotyczących zdrowia seksualnego i dobrostanu. Do zobaczenia.